Jeśli kliknąłeś ten film, to znaczy, że coś w tobie wciąż wierzy. To nie jest wiara powierzchowna, lecz wiara w Boga, wiara w Jezusa Chrystusa. Może czasem słabnie, lecz nie gaśnie. Jest to wiara trwającą, trwająca, podtrzymująca, wołająca. I właśnie z tego wołania rodzi się ta modlitwa. Módlmy się. Moc poznania siebie w Chrystusie, Panie. Panie, w tej chwili, gdy wyciszam się w milczeniu, gdy zamykam oczy na świat, by otworzyć oczy duszy, proszę Cię, bądź przy mnie. Naucz mnie, Panie, jaką moc ma poznanie samego siebie. Ten, kto siebie nie zna, gubi się w hałasie, w pośpiechu, w natłoku wymagań i lęków. Lecz ten, kto siebie poznaje, zaczyna dostrzegać Ciebie, bo Ty mieszkasz we mnie. Obdarz mnie, Panie, łaską spokoju. Pomóż mi żyć tu i teraz, nie jako ten, kto ucieka przed przeszłością, ani ten, kto lęka się przyszłości. Lecz jako ten, kto rozumie, że teraźniejszość to cud pulsujący życiem, cud, który oddycha, cud, który łączy mnie z Tobą. Naucz mnie przyjmować zmiany, te, które przychodzą niespodziewanie, te, które bolą, te, które mnie przemieniają. Bo nawet gdy wszystko wokół się zmienia, Ty pozostajesz niezmienny. Wierzę, Jezu. A jeśli ty, który teraz tego słuchasz, również wierzysz, napisz w komentarzu: wierzę w Chrystusa lub powiedz z odwagą: wierzę w Jezusa. Wyznaj to. Nie wstydź się swojego światła. Panie, niech moja wiara nie będzie tylko pięknymi słowami, ale spokojnym działaniem, świadomymi krokami, sercem, które umie czekać. Prowadź mnie drogami Twojej miłości. I niech w każdym spotkaniu z samym sobą rozpoznam Ciebie, a w każdej ciszy mojego dnia usłyszę Twój głos. Amen.